Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Kolejny raz wracamy do Mario, kolejny raz w Mario sobie gramy. Ja wiem, że Mario wam mocno siadł. Bardzo wam się spodobał, bardzo, aż tak chyba, że wbił jedynkę absolutną na moim kanale. W sensie tym klocko grał. Więc moi drodzy, chyba oznacza to, że mamy otwartą bramę do innych gier niż tylko LEGO, prawda? Myślę, że dokładnie to tym potwierdziliście. Natomiast moi drodzy, nie chwalmy jaskółki przed zachodem. Poczekajmy, zobaczymy, że to nie był jednorazowy wyskok, moi drodzy. Więc dzisiaj gramy sobie znów w Mario. Dzisiaj przychodzimy sobie znów w Marioska. Co jest? Działaj, Mariosku. Działa Mariosek, moi drodzy. Próba numer 2, przejścia Mario. Zobaczymy, ile tych prób będzie. Ale mam nadzieję, że dwie. Chociaż ja nigdy w życiu nie przeszedłem Mario, to więc to byłby... Okej. To byłby istny cud. Gdybym przeszedł Mario za drugim razem. No i teraz to się jakby trochę potwierdza. Byłem pazerny, bo wiecie, co się stało. Ja byłem pazerny na tą monetkę i dostałem zawahania, czy iść po tą monetkę, czy krucji, czy olać monetkę. No i mamy, moi drodzy, no i mamy. No i teraz musimy ostro walczyć, ostro, ostro, naprawdę musimy walczyć. By tutaj... Dobra, moi drodzy, ja się muszę skupić, bo chyba za bardzo na pewniaka podeszłem do tego levelu. Ajajajajaj, no kurde. Bez strzelania to już będzie ciężko. Za bardzo na pewniaka, za bardzo na pewniaka podeszłem do tego levelu. Swoją drogą, wy powinniście już widzieć dużo wcześniej, dużo, dużo, dużo wcześniej powinniście widzieć, czy ja przeszedłem level, czy nie. No bo jak zobaczycie takiego knypka, wiecie, 15 minut, no to kurde, jest jasność chyba, że nie przeszedłem, nie? A póki co zapowiada się, że będzie knypek 15 minut. 5000 przynajmniej zdobyte. Ajajaj, ale moi drodzy, wchodzimy i już bez jednego żyćka i malutkim do drugiego levelu. Bez trochę kurde sensu. No ale zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczymy, co z tego wyniknie, moi drodzy. Nie z takich tarapatów nieraz się w życiu wychodziło. A, dobra, wchodzimy do World 1-2. Ile to jest w ogóle Worldów? Bo ostatnio całkiem daleko zaszłem. Oczywiście to było daleko do końca jeszcze, nie? Znaczy daleko, niedaleko, no. Dalej niż bliżej, nie? Chyba. Okej, i teraz cyk. Aj, chciałem sobie podbić. Dobra. Czy tu nie był gdzieś ukryty bonus? Kurde. Mario! Czemu do jednego doskoczyłem, a do reszty nie doskakuję? Tu był bonus, był, nie? Dobra, olać, na pewno tu były monetki. A monetki jak na lekarstwo teraz, moi drodzy. Jak na lekarstwo, no bo jak widzieliście, straciłem dość dużo. Ten level bez strzelanka jest hardkorowy. Kurde, tam chyba przy trzecim było. Ajajaj, tu trzeba zabić pierwszego. Ziup. Proszę, i po tobie, ziomeczku. Więc tu mamy do czynienia z prawdziwym, kurde, testem, nie? Tu był na pewno ukryty bonus.
Nie, tu nie było bonusu. Ale tu był bonus. A! Nie w tą stronę! Dawaj, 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 dawaj! Wiem, że tam można było iść dachem. Ale olać dach. Chociaż to i tak mi za dużo nic nie da. Dobra. Kurde, przecież ja ten robię. Dobra, ja chcę to teraz zgarnąć. Muszę to zgarnąć nawet, bo ja muszę mieć strzelanie. Bez strzelania to nie poszalejemy. I tak już bez żyćka nie poszalejemy. Dobra, czy rozwalanie tu coś takiego się opłaca? Myślę, że dzisiaj możemy się pobawić, bo za daleko to tu nie dojdziemy, moi drodzy. Więc myślę, że dzisiaj się można pobawić, można powalić cegłami, poodkrywać, gdzie są poukrywane bonusy. No właśnie, moi drodzy. Okej. Dobra, tu nie ma bonusa. Tu już dalej nie chciałem tego rozwalać, bo wiecie, o co chodzi. Dobra, i jest. No, mamy nadrobione żyćko i wiemy, gdzie jest drugi bonus. Swoją drogą, moi drodzy, to może to jest fajny pomysł właśnie. Jak mi nie idzie, kurde, tak pokombinować. Tiu, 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 i poszukać, gdzie są bonusy. Ja to muszę zapamiętać, gdzie to było. Nie do końca pamiętam, ale kurde, no... <laughs> Ale może coś mój mózg zapamięta. Tu był jeszcze bonus, nie? A, to pamięta się z dzieciństwa, moi drodzy. Bo ja oczywiście nie grałem w tę grę pomiędzy tym, jak grałem ostatni raz i tym na waszych oczach. Więc tutaj co tu dużo gadać. Nie grałem w to, nie grałem w to absolutnie. Dobra, idziemy. Idziemy, atakujemy dalej. Co, już czas się kończy? Nie, dobra, że minuta. W sensie nawet 100 sekund, no to Luxia. 100 sekund to jest bardzo dużo. Tiu, tiu, tiu. Pięknie za pierwszym razem. Ojeju, te momenty są zawsze stresujące. Że nie skoczę, nie doskoczę. Okej. Wow! Z rozbiegu postanowiłem, ale się udało bez problemu. I mamy koniec levelu. W ogóle, ja zastanawiam, po co są w ogóle te punkty? Bo to się też punkciki zdobywa, tak jak te 5000 i tak dalej, nie? To jest szybciej niż 100 sekund, moi drodzy. 5000 punktów. Po co są w ogóle te punkty? Że za chyba przekroczę całkowicie to 0 będzie już dziewiątką i przeskoczę na 0, to chyba też coś za to mam, nie? Chyba, nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, bo ja nigdy chyba tak wiele punktów nie zdobyłem. On spada? Nie spada. Dobra, tu trzeba powalczyć, moi drodzy, o monetki. Trzeba powalczyć, trzeba nadrobić to stracone żyćko. Ciu, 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 ciu. Dobrze. Stracone żyćko musi być nadrobione. Okej, to się lata. Czy za to też dostanę bonus? Żyćko? Chyba nie, nie? 1000 punktów. Nie chcę 1000 punktów. Ja chcę żyćko. Ciu, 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 ciu. I chcę informację, co dostanę za te przekroczenie tego. Wiesz co? Nie! Tak to jest być, moi drodzy, pazernym. Tak to jest być pazernym.
Bardzo się starałeś, lecz z gry wyleciałeś. Hehehe.
<laughs> Chciałem tak najszybciej zaliczyć. Ja to w ogóle doskoczę tym knypkiem teraz. Boże, to mi się zapisuje, moi drodzy, a nie powinno się chyba zapisywać. Dobra, żyćko nadrobione, ale kurde, miałem tu dodatkowe bonusowe żyćko. Aj, no nie trafiłem. To się chyba nie powinno tak zapisywać w tym pół levelu. A się zapisuje chyba w pół levelu. Mi się wydaje, że tu jest schowany bonus. Wybaczcie, ja to zrobię. <laughs> Nie! Co to było? Co to było? Ej! Ile mam życiek? Czemu tu w ogóle nie pisze, ile mam życiek? Ale to był, moi drodzy, beton! Ale to był beton, kurde, tysiąclecia. Sami widzieliście. No kurde, bo mi się wydawało, że tam jest bonusisko. No dobra, przynajmniej teraz go trafiłem. Mi się wydawało, ja byłem pewny, że tam jest bonusisko schowane. Że tam właśnie jest... <laughs> Okej. Nie, dobra, skup się, klocko grał. To przechodzi wszelkie pojęcie, co ty robisz. To przechodzi wszelkie pojęcie, co ty robisz. Śpieszę się za bardzo, moi drodzy, spieszę się. Jak grałem pierwszy raz, to kurde, grałem roztropnie. Chociaż nie mogę powiedzieć, że tak w pełni się spieszę, ale kurde, no robię jakieś takie trywialne błędy, do których nie powinno tutaj absolutnie dochodzić. Nie powinno tu absolutnie do takich błędów dochodzić. Natomiast pierwszy raz nie wiem, czy grałem faktycznie uważniej, czy co. Nie wydaje mi się, ale błędy, jakie tu robię, są po prostu tak... Prawie znowu. Są po prostu jak kurde pięciolatek. Dobrze. Był tu ten bonus, czy nie było tego tu bonusu? Nie mówcie, że to nie było tego bonusu! Serio? I straciłem żyćko po to, by nie... <laughs> Dwa żyćka straciłem po to, by odkryć, że nie ma bonusu. Myślę, że takich rzeczy faktycznie warto nie robić na przyszłość. To mnie powinno nauczyć. Nie warto takich rzeczy robić na przyszłość. Czasem nie warto. Czasem nie warto, moi drodzy. Czasem warto iść. Okej, na początku się bawiłem i w tym drugim levelu fajnie mi to dało, nie? Gdzie są bonusy? Ale tu już mi tego nie dało. Ojeju, ojeju, Pumba, Gumba, czy ten inny. Wow! Potrzebuję cię, grzybie! Nie! Szybko poszło, moi drodzy. Podejście drugie poszło bardzo szybko, sami przyznacie. Yeah! Ale kurde, takie głupie błędy. Co jest z tobą, klocko grał? Ogarnij ty się.
Ogarnij się.
No moi drodzy, przy pierwszej rozgrywce zaszedłem naprawdę daleko, teraz zaszedłem naprawdę blisko. Przez bardzo, bardzo, bardzo głupie błędy, moi drodzy. Czasami nie warto się śpieszyć, czasami warto być pazernym. Teraz też byłem pazernym na grzybka. Ten grzybek miał mnie uratować, miał mi pozwolić, a trzeba go po prostu było olać. Albo nawet nie tyle olać, tylko po prostu dojść tu, będąc dużym i będąc strzelającym, moi drodzy. I nie byłoby tego problemu, kurde. No masakra, masakra. No nic, moi drodzy, ja wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek. Wiemy już, że będzie trzeci odcinek, wiemy już, że będzie kolejne podejście, ponieważ chcę tylko raz podchodzić w każdym podejściu. Nie chcę się bawić tutaj, że podchodzę kilka razy. Nie chcę was też zanudzać, przy okazji powstanie, myślę, całkiem fajna seria z tego. Dzięki, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. Pamiętajcie, by zostawić subskrypcję, co pomoże wam nie przegapić przyszłych odcinków na tym kanale. No i mam nadzieję, że widzimy się oczywiście wkrótce w kolejnych odcineczkach. A i Mario nadróbcie na moim bazowym kanale. A na WTF-ie się swoją drogą pojawił. Dzięki, że byliście. Bye!